Dzisiaj gramy jak ostatnio, ktoś może być powiedzieć, ale to nie jest popularne. Trudno. To będzie trochę sylwestrowe, taki 10-minutowy pewnie standardzik. No i co powiedzieć. Zagramy chwilę razem ze znajomym. Poczekajcie. Albo nie, nie będę. Więc gramy i co powiedzieć. Może pójdziemy na bossa, może nie. Tam potem pokażę, jeśli pójdziemy. Nie wiem, nie rozumiem. Co ja robię? Literówy. A. Ortografia.